Musisz tego yy, pilnować, żebyś tej kasy nie stracił. Całkowicie.
Witaj, wróżbito Kopniaku. Co nam możesz wywróżyć dzisiaj?
Witam yy, w E S O T V. Yy, dziś pan wróżbita Kopniak wam wywróży bardzo fajną wróżbę. Tylko czekajcie.
Nie wiem.
No to to solo top albo jack.
No poczekajcie, no stójcie jeszcze raz.
Zaraz. Raz, dwa, trzy.
Wróżbita Maciej pozdrawia.
Ja.
Guten Tag! Ohio! Konbanwa!
Wróżbita Maciej poleca.
To tak, dzisiaj zaczęły się Andrzejki. Tak, wiecie, nie kalendarzowo. W klubie Otwartych Drzwi w drugiej fundacji, oczywiście w naszej też, braliśmy udział, pomagaliśmy dzieciom. Agata śmiga z kadru.
Leć dalej.
Halo, halo, halo. No, to tak, wróżyliśmy sobie, laliśmy z wosku, dzieci mają A D H D, dziecko jedno, dzieci mają A D H D, Andrzejki były, dzieci mają dalej A D H D. I wszystko wyszło na to, że ponagrywaliśmy trochę filmików. Nasz montażysta na pewno je zmontuje, zdjęć też jest dużo. I Kopniak wyszedł z kadru.
Co chwilę wychodzi.
Zróbmy to od nowa najlepiej.
Nie, no dobra.
Nie. Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Można mówić.
Marta Chronowska z tej strony. W dzisiejszym wydaniu Stodoły Tygodnia, tak, e, e, chcę poinformować, że ostatnio miała miejsce wielka rewolucja, wielka dosłownie, gdyż ponieważ Wiki dołączyła do mojej klasy, e, czy jest kumana do biomedu.
Szok, więc brawa.
Tak, gratulacje. Tak, wszyscy są, no powiedzmy, że zadowoleni.
Trzymaj to przy twarzy.
I, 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 ała. I chciałam pozdrowić z tego miejsca babcię, mamę, tatę i tego, no.
Bo wsadzę ci to w dupę.
I rozumiecie. To ja kiedyś w podstawówce znałam takiego kolegę i, i kupował bułki. <laughs> Oddaję głos do studia.
I to by było na tyle na nasze. A teraz, kochana Zuza. Jedna osoba, druga. O, te, teraz mogę siedzieć. Ja i mój harem.
Biedny Kopniak.
Okej, trwa już.
No to w niedzielę jest y, bardzo fajna akcja, a ponieważ y, nasz wolontariat idzie pomagać w bardzo fajnym miejscu, ponieważ odbędą się bardzo fajne zabawy oraz bierzemy udział także jako wolontariat w sercu... czego?
Sercu ulicy.
W sercu ulicy, więc brawa! I oddaję głos.
Ja bym tu, o!
I oddaję głos
Jebut.
Wróżbitowi Maciejowi.
Wróżbitowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem wróżbita Maciej.
I chciałbym wam po wam powiedzieć parę słów o mm, co dzisiaj się wydarzyło. O to chodzi, że gdzieś wróżyłem, na przykład z kart.
Nie wyszło ci to kompletnie.
Wyszło.
Nie wyszło.
Mm.
Dziecko za ciebie wróżyło.
Eee, to było... Nie, to nie było.
To było tak, żeby mogli poczuć ten klimat
Tak, tak.
Halo?
i się...
Muszę ci, muszę się...
Eee, my wracamy jednak autobusem, bo Wiki się zbulwersowała i jednak nie chce jechać samochodem, żeby nie robić kłopotów i w ogóle bla bla bla. No okej. Okej, dobra. Oha.
Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
No, e, było bardzo dużo wróżb, na przykład e, Zuza, która wróżbiła z igieł.
Mogę wróżbić. Weź krzesełko.
Cicho.
Dobra, ja wróżbię.
Która wróżbiła z liter, które znajdowały się w igłach. Na przykład ja miałem M, czyli co to było?
Miłość.
Miłość?
Miłość.
Ja mia...
Tak, to była miłość.
A to nie było przypadkiem to, że, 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 że...
M to była miłość, pamiętam.
Chronowska usłyszała, że ktoś wróżbi i musiała się schować.
Coś się kieszonko, kieszonkowcami?
Kieszonkowcy to byli L.
Tak.
No to właśnie. No to było M.
L. Wiem lepiej, bo jestem...
No to, aha, no tak, miałem L. No tak. No dobra. No i to było L na przykład.
I Kopniak nie zna alfabetu.
Ale ja tylko myślałem, że mam M. Dobra. Mm. Co tam jeszcze było? Patty wróżyła z kolorów. Eee, Wiki miała dwa razy szary. To było fajne kombo. Ja miałem fioletowy. Eee, co ty miałeś?
Nie miałam żadnego.
Nie miałem Bezbarwna na przykład.
Kopniak, jaka szczegółowa relacja.
Też nie miałam żadnego. Jestem wyjątkowa.
Mm.
Jestem niezgodna.
No, Wiki akurat testowała wszystkie wróżby. Yy, no, gdyby... Mm, a co tam jeszcze robiliśmy?
Uwaga, a teraz bonus, odmian odmiana słowa wróżbić. Ja wróżbię, ty wróżbisz. On, ona, ono wróżbi.
No i było ogólnie fajnie.
My wróżbimy, wy wróżbimy.
I przez przypadki mianownik wróżbić.
To taki dodatek gramatyczny.
Co? Co to odmienia przez przypadki? Dlaczego ona odmienia czasami?
Dlaczego czasami przy... Co?
Dlaczego odmienia czasami przez przypadki?
Ej, zgłupiałam.
Cicho, bo wróżbić się da.
No i tyle.
Nie, nie wróżbię tutaj nic dobrego.
Wiki, skończ!
To papa.
No, Chronowska, jaka jest pogoda?
Aha, więc jak widzimy tutaj mamy wiele kolorowych kropek na tablicy, na której nic nie ma. I nie wiem, co one oznaczają, ale widzimy, że na pewno będzie różnie w różnych częściach kraju. I, i widzimy, że fronty się przemieszczają, tak?
Zasłaniasz.
I układają się w jakiś znak, to myślę, że to symbol, jakieś e, zbawienie, Chrystus, e, e, wiecie, apokalipsa i te znaki wszystkie, nie?
Pentagram!
Więc zalecamy siedzenie w domu i nie wychodzenie do południa. E, tak, to wygląda jak clown, to jest trochę straszne.
Zbawienie Chrystus to wygląda jak klaun.
To, to, <laughs> to była pogoda. E, a właśnie, narysuję tutaj
Polskę? Proszę.
Tak, o, teraz widzimy. Mamy opóźnione.
Ta kobieta chodzi na geografię i rysuje Polskę jak... O, piękna.
A, ja, ja wygląda.
P O!
No i widzimy tutaj e, w środkowej części Polski e, widzimy klauna. To
W czapce, czyli będzie padać.
tak, będzie padać, bo ma czapkę, nie?
Albo będzie zimno.
To jest, teraz się uczę, bo to interpretacja obrazów. I on się uśmiecha, to znaczy, że jest szczęśliwy, czyli że jednak ten deszcz nie potrwa długo, albo jak będzie trwał, to nie będzie wcale taki groźny, jak nam się wydaje, tak? Bo szczęście i w ogóle. I ma wielkie oczy, to znaczy, że mógł się czegoś przerazić, więc prawdopodobnie yy, będą burze. Dziękuję, Marta. Czekaj, czekaj! Burze.
K. Jestem krzesłem.
Burze. Wiadomości specjalnie dla was.
Burze, proszę, burze.
Dum, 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 pogoda z horoskop minęła.
Co? Czy coś jakieś słowo? Wróżby?
Jestem krzesłem. Jestem krzesłem.
Kaczko, przesuń!
A, da, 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 a, B, M.
Ale się kiedyś bez tego, tego, z tego? Bez tego?
Wiki!
E, a oto poradnik od Patryczki. Jak mazać tablicę?
Bez gąbki i chusteczki.
Um, co ona się tam tu rozbiera tak w ogóle?
Bo jestem za niska.
Mm. Rada, również zawarta jest tu rada dla niskich osób. Jak jesteś niska, to ściągasz koszulkę.
Proszę bardzo, czysto. Chciałam powiedzieć, że jest łatwiejszy sposób na nazwanie tablicy i jest to taki, że znajdujesz debila, który się lubi rozbierać i to zrobi za ciebie i...
Jeszcze raz.
Jestem krzesłem, mam na imię Stefan i nikt mnie nie rozumie. Wszyscy chcą mnie zabić, siedząc na mnie.
Coś czuję, że teraz będziesz miała bardzo dużo zajebistych ujęć.
Mhm.
Dlaczego, dlaczego nikt mnie nie... Dlaczego wszyscy mnie tak nienawidzą, chcą mnie zabić? To jest takie straszne.
Ja ciebie jeszcze nie chcę zabić, to jeszcze. To jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz.
Trzy, dwa, jeden. Życzymy miłej wy to oglądacie!
Życzymy miłej polskiej oglądacie!
A oto przed Państwem jeszcze raz wróżbita Maciej.
Uuu. Jako wróżbita Maciej wróżę, że pod tym filmikiem ee, spadaj. Będą lajki. A nawet pięć tysięcy cztery tysiące osiemset cztery.
Zamknijcie się. Chciałabym wam coś powiedzieć i mam nadzieję, że Kopniak mnie tu teraz e, nie zbije za to. E, a więc mamy obietnicę, małą taką, e, na Wigilię, którąś na pewno, e, wolontarystyczną. Nie wiem, jak to zmieniać. E, <laughs> ale Zuzka nam to o tym opowie w następnym programie, tak samo jak odmieniła dzisiaj wróżbit. Um, mamy o, małą obietnicę i może mały konkurs dla was. E, kolendy albo świąteczne piosenki, które chcielibyś, które chcielibyście, abym ja i Kopniak zagrali i zaśpiewali na Wigilii. Poważnie, ludzie, poważnie. Nie wiem, jaka jest nagroda, wymyślimy później.
Merry Christmas, kiss my ass!
My ass! Zanim Kopniak mnie zabije, ten filmik z, naszym, z naszą piosenką, którą zaśpiewamy razem, e, pojawi się później na ogólnym Facebooku.
Czemu ja miałem O.
Yes! Kopniak, pożegnaj się z widzami. Nara.